Moi drodzy, jak dobrze wiecie, przez te ostatnie pół roku używałem aplikacji do liczenia kalorii, która nazywa się Fat Secret. Ja ją bardzo polecam, ale jedynym jej minusem jest to, że trzeba ręcznie wszystko wpisywać, tak żeby mieć dokładną ilość kalorii. Dzisiaj spróbujemy w odcinku użyć drugiej aplikacji, którą też posiadam. Ona jest w wersji premium. Coś ponad stówkę zapłaciłem za rok. Jest to Fitatu Premium AI. Jest to taki sam kalkulator kalorii, aplikacja do liczenia kalorii. Też można tam ręcznie wszystko sobie wpisywać i też to ma bazę danych, ale dodatkową funkcją w tej aplikacji jest to, że możecie oszacować sobie i słowo oszacować jest tutaj bardzo ważne, co jakby w późniejszej części odcinka wam wszystko wytłumaczę. Możecie oszacować sobie ilość kalorii w posiłku. No i dzisiaj zrobimy takie porównanie. Będę liczył kalorie dokładnie na aplikacji Fat Secret i będę szacował na aplikacji Fitatu AI Premium. Jeżeli chodzi o pierwszy posiłek, na którym będziemy testować moje aplikacje, no to będą to bułki z szynką wołową. Do tego mam dwa jajka, trochę pomidora, trochę ogórka, sałatę oraz serek Almette Light, który jest ostatnim moim odkryciem. Może nie moim, bo jak zwykle gdzieś tam z polecenia od Was. Bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o kalorie w aplikacji Fat Secret, jest to 628 kalorii, 19 tłuszczu, 62 węgli i prawie 50 gramów białka. No i teraz zobaczymy, jak to będzie prezentować się w aplikacji Fitatu. Jeżeli chodzi o kalorie tego mojego posiłku, no to po pierwszym zdjęciu mamy 1057 kalorii, 53 białka, 25 tłuszczu i 151 gramów węglowodanów. Widzę, że bardzo mocno przeszacowało ilość węglowodanów, ale zaraz do tego wszystkiego wrócimy. Jeżeli chodzi o skan już przygotowanego posiłku, no to jakby tak jak widzicie, aplikacja pokazała, że jest to ponad 1300 gramów jedzenia, 2029 kalorii, 192 białka, 60 tłuszczu i 191 węglowodanów. No jak widzicie, drugie skanowanie na podstawie już zrobionego jedzenia, no nie do końca jest adekwatne, ale wydaje mi się, że możemy to poprawić kątem zrobienia zdjęcia. Zdjęcie delikatnie pod innym kątem. Zobaczymy, jak sobie teraz aplikacja z tym poradzi.
Przypominam, na tamtej aplikacji na Fatsecret było 628. Teraz trzecie tak naprawdę skanowanie, 973 kalorie, 75 białka, 16 tłuszczy i 130 gramów węglowodanów. No, moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że jestem delikatnie zdziwiony z tego względu, jak to wyszło. Może nie mocno zdziwiony, bo tą aplikację już testuję ponad miesiąc, także mniej więcej wiem, gdzie są jej ograniczenia, dlatego robię zdjęcia z dwóch kątów. Zaraz bierzemy się za śniadanie, ale podsumujmy sobie ten pierwszy posiłek, bo jest to bardzo ciekawe. Dam Wam to na ekran. Tu będzie Fatsecret, to będzie pierwsze skanowanie z Fitatu, a to będzie drugie skanowanie z Fitatu. Te dwa skanowania będą różnić się po prostu kątem. Jeżeli chodzi o kalorie, takie jakie ma rzeczywiście ten posiłek z Fatsecret, to jest to 628 kalorii, z czego 19 tłuszcze, 62 węgle, 49 białka i no i tyle. <laughs> Tak to się prezentuje dla aplikacji Fatsecret. Jeżeli chodzi o to moje pierwsze skanowanie z samej góry, wiecie, takie overshot, takie, no to jest to 1057 kalorii, 53 białka, 25 tłuszczy i 151 gramów węglowodanów. I powiem Wam, że tutaj byłoby bardzo wszystko spoko, gdyby aplikacja nie naliczyła sobie 400 gramów bułek. Ok, te bułki były pocięte w połówki, także to też może być błąd. Bo założenie jest takie, że robię zdjęcie nieprzygotowanego jedzenia, a bułki już przyciąłem na pół, także może tutaj był mój błąd, no ale no nie zawsze jesteśmy w stanie zrobić takie zdjęcie, także ja to zostawię. Jeżeli chodzi o kalorykę, no to tak jak mówiłem, 1057, czyli o 400 więcej niż w rzeczywistości. Jeżeli chodzi o to zdjęcie z boku, no to jest to 973 kalorie, 75 białka, 16 tłuszczy i 130 gramów węglowodanów. No tutaj jest troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o kalorie, ale po raz kolejny aplikacja naliczyła 130 gramów węglowodanów, a w rzeczywistości jest ich dwa razy mniej. Co nam to daje? Co nam już to mówi? Kurczę, no ja jestem zaskoczony, że są aż takie różnice. Do tej pory, jak sobie to wszystko testowałem, to było różnica 200-300 kalorii w jedną lub drugą stronę. Nigdy się nie zdarzyło, że posiłek miałby mieć prawie 60% więcej kalorii niż w rzeczywistości. No ale cóż, no taki jest test. Będę starał się kolejne testy robić tak samo, czyli obliczam sobie z Fatsecret, potem robię overshot z Fitatu i taki z boku i zobaczymy. No i teraz żadnych produktów nie będę rozcinał, rozpakowywał, tylko po prostu będę robił zdjęcie dla Fitatu przed po prostu wykorzystaniem tych wszystkich produktów. Przede mną konsumpcja tych pięknych dwóch bułek kajzerek, nie czterech, jak pokazuje Fitatu. Także ja biorę się za jedzenie i widzimy się w posiłku numer 2.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój drugi posiłek dzisiaj, który będziemy sobie testować, to zrobimy sobie tortillę. Zaczniemy sobie od tortilli, których ja używam. Są to 35 cm tortille z Allegro. Ja kupuję na Allegro. Dlaczego 35 cm? Jest mi po prostu łatwiej zawijać, także tak jak Wam już wiele razy mówiłem, nie mam do tego talentu, także ja używam tego. Mięsna wkładka, jak to się mówi, będzie to mięso mielone z szynki. Powiem Wam, że musiałem się mocno zastanowić, czy w ogóle użyć tego mięsa, bo zobaczcie na ten kolor. Ale no delikatnie otworzyłem i no nie śmierdzi, <laughs> także mam nadzieję, że mi się nic nie stanie. Termin jest do jutra. Dwa kolejne składniki, jest to kukurydza i fasola biała. Całe opakowanie pieczarek, tym razem brązowych. No i zobaczymy, jak aplikacja poradzi sobie z dodatkiem tłuszczu do tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o to skanowanie numer 2, to postaram się delikatnie to zmienić i będę skanował wszystkie produkty osobno, także żeby zobaczyć, czy rzeczywiście ta aplikacja na tyle się myli. Jak możecie zobaczyć, aplikacja miała problem z dodaniem oliwy, tutaj, którą mam w tym pojemniku. To także dodałem sobie po prostu z butelki i wpisałem, ile będzie tam gramów. A jeżeli chodzi o tortillę, no to powiem Wam, że bardzo dobrze to odczytała. Tylko no, aplikacja nie wie, ile użyje sztuk, także wpisuję dwie sztuki. Jak mogliście zobaczyć, wszystkie produkty dodane do aplikacji Fitatu za pomocą zdjęć. Jedyny problem był z oliwą, bo nie mogłem tego dodać, także dodałem sobie z opakowania. Bardzo fajnie, że odczytał poprawnie kalorie tortilli, bo tutaj jestem zaskoczony, bo nie wszystkie aplikacje mają tą tortillę w swojej bazie. Mam wrażenie, że ona jest taka dosyć niszowa, w sensie, że nie można jej znaleźć w takim sklepie normalnym, tylko gdzieś tam na Allegro, dlatego pewnie są problemy z tym. No i co? Zrobiłem wszystko, żeby aplikacja miała jak najłatwiej. Wszystko jej zeskanowałem, bo drugie moje skanowanie będzie już po przygotowaniu, także aplikacja nie będzie wiedzieć, jakie to jest mięso w środku, ile tam dodałem warzyw i jakich, także zobaczy gotowy produkt, ale zeskanuję, zrobię też zdjęcie po przygotowaniu, no i oczywiście dodam wszystko ręcznie do Fat Secret, żeby mieć jakiś dokładny miernik tego, ile powinno być kalorii. Teraz dajcie mi pół godziny, bo muszę to wszystko zrobić, wpisać i zaraz się widzimy.
Moi drodzy, widzimy się już na ostatnim etapie, czyli na zawijaniu, moi drodzy, ale pamiętajcie, że ja nie umiem zawijać, także nie oceniajcie. Nie wiem, czy to przyspieszę na filmie, czy nie, ale tutaj sprawa jest bardzo prosta, bo są to tylko dwie porcje, także nie muszę sobie niczego tutaj ważyć, tylko wystarczy po prostu na dwie części podzielić w miarę równo i powinno być naprawdę spoko. No dobra, nie jest źle. Tak to wygląda. I co? Bierzemy się za robienie zdjęć. Pokażę Wam tylko, ile wyszło w aplikacji Fatsecret. Wyszło 1921 kalorii na takie dwie tortille. Przypominam, że jest tutaj pół kilograma mięsa. No i te tortille same w sobie są dosyć duże. Także zobaczymy, jak to będzie w Fitatu. Ale zanim jeszcze zrobimy zdjęcie, to pokażę Wam, ile wyszło w aplikacji Fitatu, skanując tylko i wyłącznie produkty. Wyszło 2050 kalorii, czyli dosyć blisko. Jeżeli chodzi o makro, no to zaraz sobie o nich porozmawiamy, tylko teraz zrobię zdjęcie. Od góry, bez przecięcia tego wszystkiego, wyszło 2000 kalorii, 107 białka, 83 tłuszczu i 213 węglowodanów. Teraz robimy z innego kąta. 1986 kalorii. Wydaje mi się, że w miarę powtarzalne. Ale damy jeszcze tej aplikacji jedną szansę i rozkroimy sobie te dwie tortille i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylko przed tym muszę to wrzucić do folii aluminiowej, tak żeby mi się to wszystko nie rozwaliło. Zrobimy sobie w taki sposób zdjęcie. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. 2222 kalorie. Tortille lądują w pojemnikach, tak żebym mógł je zabrać po prostu do pracy. A my widzimy się już przed biurkiem z małym podsumowaniem posiłku numer 2. Wrzucenie tego, moi drodzy, do folii, do pojemnika. No tak jak Wam mówiłem, nie jestem mistrzem zawijania. Dodatkowo te tortille nie mają żadnego sosu, żeby to wszystko posklejał. Także zostaje nam taki delikatnie suchy. Na przyszłość już będę wiedział, że chociaż odrobina ketchupu albo odrobina skyra naturalnego, wysokobiałkowego. Oczywiście wszystko jest na tym kanale wysokobiałkowe. Na pewno poprawiłaby troszeczkę sytuację, jeżeli chodzi o taką zwartość tej masy, ale w niczym to nie przeszkadza. Oczywiście też można to zjeść. A jeżeli chodzi o wszystkie te nasze tutaj kalorie, które się tutaj przedstawiają, no to już Wam to przedstawiam. Trochę mi to zajęło. Musiałem chyba z godzinkę sobie to posiedzieć i pociąć. Jeżeli chodzi o kalorykę z aplikacji Fat Secret, to jest to 1921 kalorii, 150 białka, 61 tłuszczu i 177 gramów węglowodanów. I to jest podana ilość kalorii, która jest taka, jaka powinna być, która jest wpisana po prostu. Jeżeli chodzi o Fitatu, same produkty zeskanowane, no to jestem tutaj pod dużym wrażeniem, bo 2050 kalorii, tylko 129 kalorii więcej niż powinno być, 139 gramów białka, 11 gramów na minusie, 67 gramów tłuszczu, plus 6 gramów tylko, jeżeli chodzi o tłuszcz i 216 gramów węglowodanów. I ten węglowodany zaznaczyłem sobie na czerwono, bo wszystkie inne wartości moim zdaniem są akceptowalne, bo aplikacja może się pomylić. Na przykład 129 przy 2050 to nie jest jakby taka różnica duża, tym bardziej jak mamy 6 gramów tłuszczu więcej. Mi się wydaje, że jest to pomijalne, można sobie to wliczyć w koszty tego, że po prostu nie dodajecie sobie kalorii z ręki, tylko po prostu węglowodany są na czerwono, bo jest ich aż o 39 więcej. Jeżeli zestawimy to z dokładną ilością, to jest to 177, to już jest 25%. Także nie, 20%, no to już jest sporo, nie? Jak jest takie 5% plus minus, to myślę, że jest akceptowalne, ale 20% to już sporo. No i jeżeli chodzi o Fitatu całość, czyli te dokładnie pocięte tortille w folii aluminiowej, to znowu jestem pozytywnie zaskoczony. 1986 kalorii, czyli bliżej, nawet bliżej, jeżeli chodzi o zeskanowane produkty. 112 gramów białka, no i tutaj zaznaczone jest na czerwono, bo tutaj różnica już jest dosyć spora, tym bardziej na minus 38 gramów. Jeżeli chodzi o tłuszcz, to 57,4 mniej, czyli moim zdaniem spoko, zaznaczam na zielono. I tutaj też jest rozjazd, jeżeli chodzi o węglowodany, 237 gramów węglowodanów plus 70, moi drodzy, tym bardziej zaznaczam to na czerwono.
Tak się to prezentuje. Ma problem z obliczeniem węglowodanów, z oszacowaniem węglowodanów. Nawet w tym drugim posiłku, jak dodawałem dokładne ilości tego, co się znajduje po prostu w posiłku, no to ta aplikacja ma z tym ewidentnie problem i to widać. Jeżeli chodzi o kalorie, to już ten drugi posiłek nie jest tak rozstrzelony, jest bardzo blisko w jednym i drugim skanowaniu, bo nie ma tutaj... No ja bym się nie przyczepił. Gdybym miał zjeść 1920 kalorii, a zjadłem 2050, to raczej bym się tym nie martwił. Poszedłbym po prostu dalej w dzień i bym się tym nie przejmował. Ale jeżeli chciałbym zjeść 180 gramów węglowodanów, a zjadłem 240 prawie, no to to już jest różnica w makroskładniku. Ale to powiem na samym końcu. Ja patrzę z perspektywy osoby, która chce zrzucić wagę, ale z drugiej strony też patrzę z perspektywy osoby, która chodzi na siłownię, która potrzebuje zapotrzebowania na białko trochę wyższego, ale wrócę do Was z tym na moim ostatnim posiłku, który będzie u mnie dokładnie za 12 godzin. Także u Was to będzie chwila, u mnie po prostu troszeczkę dłużej. Delikatna zmiana planów. Mamy dzień następny. Niestety klip z wczoraj mi się nie nagrał, ale pokażę Wam dokładnie to samo, co zjadłem wczoraj. Tutaj mam jedną porcję sernika, takiego fit sernika na bazie skyra. Zobaczymy, jak ta nasza aplikacja Fitatu AI sobie z tym poradzi. Od góry 158 kalorii. No i teraz robimy zdjęcie z takiego delikatnego kąta. 486 kalorii. Na tym zdjęciu widzimy po prostu grubość tej porcji, tego sernika. No ale różnica jest no, razy 3, nie? Tutaj niestety nie zrobię zdjęcia składników, bo jest to już produkt gotowy, także będę się po prostu opierał na tym, co pokazała aplikacja w jednym i drugim zdjęciu. Udało mi się to wszystko wrzucić na ekran. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o ostatni posiłek, w Fatsecret było 354 kalorie, 22 gramy białka, 12 tłuszczu i 56 węglowodanów. No i powiem Wam, że Delikatnie przekroczyłem kalorie, te całkowite, które miałem na dzisiaj, ale o tym zaraz. Jeżeli chodzi o pierwsze skanowanie, to od góry, tam gdzie było mniej kalorii, to było 158 kalorii, 4 gramy białka, 11 gramów tłuszczu i 11 gramów węglowodanów. A jeżeli chodzi o skanowanie z boku, tak na tym zdjęciu, na którym było widać grubość po prostu tej porcji, to jest to 486 kalorii, 5 gramów białka, 37 gramów tłuszczu i 34 gramy białka. Tak jak widzicie, aplikacja nie dała rady oszacować ilości białka, z tego względu, że no, aplikacja nie wie, co tam zostało użyte. Czy tam został użyty wysokobiałkowy skyr, tak jak w tym przypadku, czy jakiś inny ser. No tutaj mam wrażenie, że aplikacja jest usprawiedliwiona, bo do końca, bo to jest przetworzony produkt. On nie wie, co jest w środku, nie? Chociaż w tortilli bardzo fajnie to przewidziała. Także do końca nie wiem, z czym to może być związane, ale tylko Wam mówię, żebyście nie byli źle nastawieni do tego, bo ja rozumiem to, że aplikacja może mieć problem z tym, żeby coś już przygotowanego oszacować. Dużo, dużo większe wymagania miałem wobec tego, jak sobie poradzi z gotowymi produktami. Jeżeli chodzi o podsumowanie całego dnia jedzenia, dzisiejsza kaloryczność powinna wynieść 2903 kalorie. Jeżeli chodzi o Fitatu produkty, czyli to skanowanie, w którym miałem największe nadzieje, to wyszło więcej kalorii. 3265, 362 kalorie więcej. Jeżeli chodzi o Fitatu całość, czyli już produkty po przygotowaniu, 3445 plus 542 kalorie. Jeżeli chodzi o składniki, no to powinienem zjeść 221 gramów białka, odpowiednio było to 196 i 192. Tutaj mam wrażenie, że ta ilość białka jakby ok, przewidziała. Jeżeli chodzi o tłuszcz, to powinno być 92. W pierwszym skanowaniu było 103, w drugim 110. Tutaj różnica też nie jest za duża. Tutaj jeszcze bym, wiecie, jeszcze bym to zaakceptował, ale jeżeli chodzi o węglowodany, ich powinno być 295, w pierwszym skanowaniu jest 378, a w ostatnim skanowaniu 106. No i tutaj mam problem. Rzeczywiście, że oszacowanie tych węglowodanów dzisiaj nie do końca się udało tej aplikacji. Mam wrażenie, że w pierwszym skanowaniu zniszczyło to pomyślenie, że to są 4 bułki, a nie 4 połówki bułek. Ale im dalej w dzień jedzenia, no to te węglowodany też były nie do końca oszacowane dobrze. I słowo klucz oszacowane, bo to nie jest dokładna ilość kalorii, bo to ta aplikacja nam tylko szacuje. No i tak jak Wam pokazywałem, nawet zeskanowanie całego produktu nie daje Wam gwarancji, Nadal możecie zjeść no 12-15% więcej kalorii niż w rzeczywistości jecie i w drugą stronę też może Wam nie doszacować tego dnia jedzenia. I co ja o tym myślę i czy ta aplikacja jest dla mnie? Bo to ja będę rozpatrywał to w dwóch aspektach. W takim moim aspekcie, gdzie ja sztywno pilnuję teraz już kalorii, nie pozwalam sobie na to, żeby tych kalorii było więcej. Powinno być 2800, zjadłem 103 kalorie więcej. No z tego względu, że no tak uciąłem sobie sernik, nie? Ten sernik też nie był za duży. Ale po drugie, bardzo ważna jest dla mnie ilość białka w diecie, bo to białko trzymam na sztywno, te 220-230 gramów. No i innymi makroskładnikami jestem w stanie sobie żonglować. I jeżeli chodzi o to skanowanie samych produktów, no to jest to o 15% więcej kalorii. Dla mnie jest to niestety nie do przyjęcia. A już jeżeli chodzi o to skanowanie całości, no to jest to 20%, 18% więcej kalorii. To już naprawdę bardzo wykraczamy poza ilość spożytych kalorii. Ale z drugiej strony, jeżeli spojrzymy na makroskładniki, pomijając już te węglowodany nieszczęsne, do których już nie będę się czepiał, no to 196 białka do 192, a powinno być 221. No okej, jest to nadal 10%, nie? Jest to nadal 10%, także jest jakaś różnica, ale w miarę dobrze to oszacowało. Różnica na tłuszczu 11 i 18 gramów, no to znowu na plus. No i tutaj cały ten bank tego wszystkiego rozbijają węglowodany. Gdyby tych węglowodanów było mniej oszacowanych, no to kaloryczność zbliżałaby się do ideału. Także ja tej aplikacji AI do skanowania nie używam. Nie używam tej aplikacji do skanowania jedzenia, bo ona niczym się nie różni od wpisywania do FatSecret, bo ma podobną bazę danych. Ale jeżeli chodzi o skanowanie AI, no to nie do końca bym temu wierzył. Ale jest też druga strona tego wszystkiego i przykładem tego jest moja narzeczona, która dzięki aplikacji Fitatu Premium AI, którą ona też posiada, zrzuciła 8 kilo. Nie? Także to musimy w dwóch aspektach dwutorowo to rozpatrywać. Dla osoby, która rzeczywiście jest wkręcona i liczy makro i się tego pilnuje, to ja bym w to nie wszedł. Ale jeżeli chodzi o taką osobę, która zaczyna, nie wie co to liczenie kalorii, nie chce się jej liczyć kalorii i ważenie posiłków dla niej jest po prostu, dla tej osoby jest po prostu dziwne, no to takie skanowanie może być wyjściem. No i teraz pytanie. Tylko musimy sobie postawić pytanie, czy jedzenie na redukcji mniejszej ilości kalorii niż powinniśmy, niż wynika nam z naszego zapotrzebowania i z naszej aktywności, będzie dobre. Bo tutaj Fitatu w jednym i drugim skanowaniu pokazało nam 12 i 18% więcej kalorii, czyli powinniśmy ich nie zjeść, nie? Czyli tego powinniśmy zjeść odrobinkę mniej niż to, co nam wskazywała aplikacja. W rzeczywistości byśmy zjedli dużo mniej niż to, co powinniśmy. No i teraz pytanie, czy jedzenie mniejszej ilości cardio na redukcji już z już obliczonym deficytem. Ja nie mówię, że nie stawiam pytania, czy na redukcji powinno się jeść mniej. Oczywiście, że tak. Makroskładniki, no to jest 100% tej gry, nie? Jeżeli nie macie deficytu, to nie schudniecie i tego nie zmienicie. Ale jeżeli chodzi o to, czy możemy pogłębiać deficyt w nieskończoność, to wydaje mi się, że nie, bo na samym początku będziemy mieli efekty, waga spadnie, ale potem już zaczniemy się troszeczkę męczyć i im dłuższa ta redukcja, tym większe mogą być konsekwencje tego, że, moi drodzy, jecie za mało. Bo każdy może sobie obciąć kalorie do 800 dziennie i chwalić się, że jest na redukcji. Nie do końca o to chodzi. Zdrowa redukcja, moi drodzy, to też budowanie nawyków żywieniowych, a ucinanie tak głęboko kalorii poniżej swojego zapotrzebowania, no w którymś momencie może źle się na tym odbić i możecie mieć po okresie redukcji. Ja nie mówię, że nie schudniecie. Jeżeli przyciśniecie, będziecie trzymać pomimo głodu, bo ja wierzę, że na takich kaloriach, gdybym obniżył o tej ilości kalorii, prawie o 550 kalorii, gdybym obniżył wczorajszy dzień, no to mógłbym być już głodny, nie? Wtedy zjadłbym 2400 kalorii. Nadal bym na tym funkcjonował, nadal bym poszedł na rower, nadal bym poszedł na siłownię, ale na tym etapie redukcji 2400 to jest to za nisko, bo organizm traci wagę na 2800, 2900. I takie tempo redukcji jest zdrowe. Im bardziej to pogłębiacie, tym wystawiacie się na większą możliwość tego, że po redukcji będzie efekt jojo, ale też utrudniacie sobie redukcję, nie? Stracić wagę można obciąć rękę i stanąć na wadze i będziecie 7 kg lżejsi. Nie do końca o to chodzi. Ja proponuję zrobić to po prostu z głową. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to chyba to wszystko. Wiem, że on może być niereprezentatywny, bo tak naprawdę pokazałem Wam 3 posiłki, bo ten drugi i trzeci posiłek był taki sam.
Ja ze swojego doświadczenia z ponad miesiąca korzystania z tej aplikacji powiem Wam, że to różnie bywa. Nigdy mi się nie udało wejść w taką dokładną ilość kalorii, wiecie, że tam 13 kalorii się różni od całego dnia. Trochę jest na minus, trochę jest na plus, dlatego ja bym polecił takiej osobie, która nie chce liczyć makro, nie chce ważyć jedzenia, to ja bym to polecił, bo w którymś dniu zjecie więcej, tak jak dzisiaj ja Wam to pokazałem, ale w innym dniu, korzystając z innych produktów, aplikacja to nie doszacuje kalorii i zjecie mniej i w którymś momencie to się zrównoważy, że będziecie mniej więcej w tych samych kaloriach. Dla mnie niestety ta aplikacja no nie zda egzaminu, ale ja jestem takim przykładem, że gość, który chodzi z aplikacją i zapisuje wszystko, co je, ciężko jest wymagać od tego od aplikacji, która nie do końca wie, co jest dokładnie na zdjęciu. I podstawowe pytanie, czy AI przejmie dietetykę, czy AI może Wam ułatwić dietę? Tak, może, ale nie jest to narzędzie nieomylne. Pamiętajcie, że jest to po prostu zwykła baza danych. Jest to wsteczne wyszukiwanie grafiki. Jeżeli w którymś momencie gdzieś w internecie pojawiła się błędna informacja na temat kalorii do danego produktu, to AI po prostu zaciągnie stamtąd informację i może Was po prostu wprowadzić w błąd. Ale jeżeli nie jesteście hardkorowymi ludźmi, którzy liczą kalorie, no to jak najbardziej mogę polecić, ale moje serduszko zostaje przy aplikacji FatSecret. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać, czy taki odcinek się podobał. Jestem w stanie przy takich pełnych dniach jedzenia robić takie porównanie już może bez tych wszystkich wyliczanek tutaj, tylko takie podsumowanie Wam pokazywać. Dajcie znać, czy byście takie coś chcieli. Do zobaczenia jutro.